Okej.
Witam. Oj, kurwa, nie mogę. Witam serdecznie z tej strony Dresu i
Adrianopolis, siemano.
będziemy sobie grać drafcika, gdzie będziemy sobie losować piłkarzy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwszy draft, przynajmniej mój. Dobra, więc ty pierwszy losuj mi formację.
Mój drogi. Dobra, strzelam ci w czwórkę.
Mhm, mhm.
<laughs> Dobrze się rozpoczyna, coś słyszę.
Okej. Okay. Tak.
Super jest. Dobra, to teraz ty.
Teraz ja. Uuu. Dobra, poproszę piąteczkę.
O, no dobra, może być. W miarę, w miarę. Myślałem, że wybierzesz gorzej, ale jest okej.
Ja sobie wybrałem bardzo dobrze.
Dobra. Ta.
I teraz ty wybierasz.
Eee, czwóreczkę poproszę.
Czwórkę. O, dziękuję. No i dobra, to jest chyba najlepszy wybór z tego wszystkiego. Eee, o Jezu.
O matko bosko.
<laughs> Ciebie też?
Mam zawodnika, co ma trzydzieści trzy tempa.
No u mnie najmniej ma czterdzieści sześć.
On człowieku o lasce biega.
Dobra, niech będzie, no nie wiem. Dobra, bo to, to jakakolwiek liga będzie ciekawa. Tak, to później będzie ciężko. Dobra, niech będzie jedynka. Your turn.
Jedynkę.
Dobra. Eee,
Jezus Maryja.
poproszę piątkę.
Ale super karta. Ej, wiesz, do jakiego wniosku doszedłem?
Jakiego?
Że też mogłem nagrywać swój ekran i byś miał dwa na raz. Dobra, to ja wybiorę sobie czwórkę.
Dobra.
O, weź tego albo tego. Nie, tego weź, bo ten będzie lepszy.
O, ja to czwórkę też poproszę teraz.
O, no i elegancko. Ale szrot. Co najgorsze i mi to nie pasuje.
To i two, twoja kolej.
Mm.
O, let her cook.
Dobra, jeden.
Dobra. Hmm, dobra, niech będzie jedynka.
Cztery.
Dobra. Dobra, ja... O, <laughs> jest i szefitek, dobra. Wezmę go, bo kurde, chcę go przetestować. Niech będzie trójeczka.
I czwóreczkę.
Hmm. Okej.
Dopełnił pierdol.
Dobra, ja poproszę...
Sześć zgrania mi dał.
Brać, nie brać. A, wezmę, daj, daj, daj mi czwóreczkę sobie weź.
O, a to w porządku wybór akurat. Podoba mi się taki pik. Mm, to ja w takim razie poproszę, mam sam szrot. Yy, cztery.
O, dzięki.
Mm, ty brudasie.
To miłe z twojej strony. Dobra, nie będzie miał trochę, ale dobra, dajemy go i tak.
O, mam jeszcze wolniejszego, ty. Nie wiedziałem, że się da. trzydzieści jeden.
Wow, dawaj, który?
To on człowieku, on człowieku już nawet nie ma tego. Przecież ja teraz wybierałem, mordo.
Tak? A, to sorry. To ja poproszę...
Chłopco zmarł na chwilę.
Tak. <laughs> Ja poproszę dwójeczkę.
O, wybrałeś tego, co się czołga po boisku. O Boże! Roberto, czy to ty?
<laughs>
<laughs> osiem dwa mu dali, ale bieda.
Zżygali się na niego.
Czwóreczka będzie.
Dobra.
Ale to tak konkretnie go obrzygali.
Ja poproszę... Ej, no to, czy, czy ty mówisz o Roberto Firmino?
No.
<laughs> Też go teraz mam aktualnie.
No zobacz, jaki obrzygany.
No jest. Aż go szkoda trochę, kurde, no. No dobra, no niech będzie, nie wiem, w sumie... O, niech będzie dwójka. O, tak jest. I pod zgrańsko będzie akurat. Wow. No, wiesz co chcesz.
Aj, blać.
Tragedia jest.
Dobra, dwójka.
Dobra. A ja, ja w takim razie poproszę. Niech będzie jedynka, niech będzie.
Nie. Chcę.
<laughs>
Dobra, czwóreczka.
Dobra. Ja poproszę... No nie wiem, w sumie wszystko jest do wywalenia, jakieś beznadziejne karty, więc wylosuję sobie, niech będzie, kurde, ostatnia. No nie, no, no co to jest za barachło ostatnie? Raczej przedostatnie.
O matko. Nie wiem, jeden.
Okej.
O, tu możesz coś fajnie wybrać.
Okay. Um, no u mnie niestety nie ma nic ciekawego, niech będzie trójka. Dobra, no i menadżerów sam, samemu, no sobie wybieramy.
I menadżer solo, nie? Ile masz zgrań?
Czy zgrania, już się mówię. Zgrania mam piętnaście. Ty ile masz?
dwadzieścia dziewięć. O, mam fajny napad. I dobrą obronę w miarę. Środek pola to ja się nie wypowiadam.
No u mnie to tylko napad wygląda, szczególnie ta jedna karta dobrze, a reszta to jest takie decent. No dobra, to co?
Szukańsko. Dobra, shots fired.
Trzy. No próbujemy, nie? No bo co? <sighs> O. Nie, no kur...
Nie.
A few moments later.
O.
Je, je, jest Brutas, jest, jest Brutas.
Jest. Dzień dobry. O, no Joris, Gvardiol, Van. O, dzień dobry. O kurwa, no. No pojebało cię. Ja nie mam takiego składu dobrego.
pięćset sześćdziesiąt tysięcy.
Spier... z tym Lewandowskim. Nie dość, że Messi, to jeszcze Lewandowski. U mnie to największą gwiazdą jest.
Tak mi daje.
Ta. Już to widzę.
O, mnie wyjechał. O, dwóch wyjechał. Jak pizd zwykłe.
Idź.
Wszyscy jesteście pizd. <laughs> Tylko Joris coś tu robi. A pokażę ci, kurwa, jemu się piłki człowieku nie da zabrać. Dobra, <laughs> jednak mu zabrał.
<laughs> To było to? Czy...
Nie, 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 to nie to, to nie to.
No.
Pięknie. Pięknie.
No poje...
<laughs> Zobacz.
To głupia gra. No ta dziurę mu tam, nie. Chuj, o.
Ale się zeszczał.
Aś mu kur... dał tam. No Joris wypier...
O, Presnel Kimpumbu.
No on jest kurwa taki szepitkiem. osiem dwa, ale co z tego, że osiem dwa? Dobra, niech się wy... ta piłka.
Biegnij, biegnij.
O kurwa, ty żeś to przejął! Aś to podał, no.
Aj. Fuck.
Musiało być, musiało.
No, ale jak ty żeś podał?
Kurwa mać.
Ale do kogo? Nie widzisz, że morda leży?
Ten Walker chujowy jest w ogóle.
<laughs> No da, wypierdol się.
Kurwa się sędzia z moim bo... Widzowie, nie chodźcie do roboty na dwanaście godzin, bo to męczy człowieka.
Kurwa.
O, wypierdol na bezpiecznie. Gaz, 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 I'm gonna step on the gas. Tararara, dawaj, kurwa.
Ja nie mam nikogo. Ktoś mi wybrał takie karty, że...
Aj ty kurwa, Messiego mi tu chce. <laughs> Ale będzie pipania, kurwa. E, e.
Jest!
Najwyższy go kryje, kurwa, jedziesz. Tym Pessi nie dojechał. E, no zostaw mi mojego Pessiego.
No ale...
Zostaw go. Zostaw go, powiedziałem. Ty
Aś pierdol...
kurwa.
Huknął, kurwa, z armaty jak...
Co za kurwa, chłop ma samych bydlaków. O, o, ej, ej, co mi z Robercikiem robisz?
Ej, ale...
Nie no, siwy dymie.
No siwy ten to było to wyjebanie się tam.
Nie, nej, nej.
Nie!
Dobrze. Spier... z tym kurwa Pepsi. Kurwa, no i ten... Pie... Ajajaj. Kłopoty Najmana. Kurwa, kłopoty Najmana. Dobra, Joris.
Nie, Joris, ty kur...
O kur... Spier...
Jest! Jest!
Dobra, wolny, wolny, wolny. Nie, karny. Kurwa mać.
Jest!
Chuj mi w pizdę. I wygra kurwa jakimś karnym.
Spokojnie, to jeszcze nie koniec meczu.
No i chuj w dupę. Dojedzie se bokiem, kurwa. O, jeszcze mi jedną przypier...
Jest!
W dupę.
Messi!
Nie gram już z tobą więcej. Pier...
To była miła rozgrywka, <laughs> dziękuję.
Kurwa. Człowiek chce sobie uzbierać na piłkarza. Ja do dupy.
Messi! Ankara Messi. No i to by było w sumie na tyle. trzy jeden wygrana.
A zamiast ciebie, a zamiast ciebie mogłem trafić jakąś parówę, co bym ojechał do zera.
Dziękuję za oglądanie i tym akcentem miłym <laughs> żegnam. Cześć.
<laughs> Trzymajcie się, nara.